Magdalena Wojciechowska, witam Państwa w kolejnym programie W Punkt, a dziś moimi gośćmi są pan Paweł Małuszek, zastępca wójta gminy Ostrów Wielkopolski. Witam serdecznie, panie wójcie.
Dzień dobry.
I pani Katarzyna Wielgus, podinspektor do spraw planowania przestrzennego Urzędu Gminy w Ostrowie Wielkopolskim. Witam również serdecznie i o tym będziemy dzisiaj, o tym planowaniu przestrzennym będziemy dzisiaj rozmawiać, bo powstaje plan ogólny.
Dzień.
Trochę sprawa skomplikowana, ale dotyczy to tych osób, które chciałyby wybudować sobie dom, być może firmę, być może jakiś też budynek gospodarczy. Ale zacznijmy od ustawy o planowaniu przestrzennym. Co to takiego?
Ustawa o planowaniu przestrzennym to ustawa, y, która mówi o ładzie przestrzennym. Y, Now, y, ustawa z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nakazuje y, uchwalenie planu ogólnego ka-, y, każdej gminie w Polsce. Plan ogólny, y, podzieli, y, każdą gminę w Polsce na trzynaście stref planistycznych i w zależności od tego, y, w której dział-, y, która działka znajdzie się na, y, w której strefie planistycznej, będzie można wybudować, y, różne inwestycje.
No właśnie, ten ład, jak sama nazwa wskazuje, to jest porządek, tak? Chodzi o to, żeby nie było bałaganu, nie było wolnej, tak zwanej wolnej Amerykanki, żeby yy, nikt nie mógł stawiać yy, różnego rodzaju makabry, tak jak mu to przyjdzie yy, do głowy.
Tak.
No i tu pojawia się kolejny temat, plan ogólny powstaje. To jest też taka rzecz yy, dla osób, które nie mają pojęcia, nie zajmują się w ogóle yy, budową, nie myślą o tym. Rzecz dość taka no, abstrakcyjna. Czyli o czym my dzisiaj mówimy, co gmina przygotowuje i musi przygotować do czerwca przyszłego roku, żeby co można było robić. Panie wójcie.
Tak, Gmina Ostrów Wielkopolski, wiedząc o tym, że ta ustawa i budowa tego planu ogólnego, ogólnego wejdzie w życie, podjęła decyzję, żeby w budżecie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zabezpieczyć środki na przygotowanie tego planu, sporządzenie tego planu od podstaw. I trzydziestego pierwszego stycznia zeszłego roku Rada Gminy podjęła już uchwałę, aby ten rozpocząć procedurę budowy tego planu. jedenastego marca zeszłego roku podpisaliśmy umowę z firmą, która ten plan nam przygotowuje i w tej chwili już jesteśmy na etapie opiniowania i uzgadniania tego planu. Ten plan już jest wyłożony na stronie gminy w Biuletynie Informacji Publicznej i y, mieszkańcy już mogą się zapoznać z tym planem, jak on będzie wyglądał wstępnie. Natomiast po wszystkich uzgodnieniach, które myślę, że zakończą się w ciągu najbliższych może dwóch miesięcy, Damy mieszkańcom ten plan do konsultacji.
I powiedzmy, czym jest ten plan ogólny, bo to jest bardzo ważna informacja. Czego on dotyczy?
Plan ogólny dotyczy zagospodarowania gminy tak naprawdę. Wyznacza strefy planistyczne, czyli w jedny, na jednych działkach możemy mieć zabudowę mieszkaniową.
Czyli to jest taka ustawa, mała wasza uchwała o planowaniu przestrzennym, tylko nazywana planem ogólnym, tak?
Tak.
Tak.
Tak można to powiedzieć, czyli na zasadzie prawa miejscowego yy, na terenie gminy. W dużym skrócie.
Dokładnie tak.
Ważna informacja. Każda gmina będzie musiała mieć swój plan.
Każda gmina będzie musiała mieć swój plan, to jest obowiązek każdej gminy. Czas, pierwotny czas zakończenia procedury tworzenia planów ogólnych miał zakończyć się trzydziestego pierwszego grudnia tego roku. Plan ogólny zastępuje studium uwarunkowań, który nie jest dokumentem aktu prawa miejscowego, natomiast plan ogólny stanie się dokumentem prawa miejscowego i będzie on ważnym dokumentem, natomiast to będzie taki dokument, który będzie można za kilka lat zmodyfikować. To nie jest zrobiony plan raz na zawsze, tylko powstanie taka możliwość za kilka lat, jeśli ta, te warunki zabudowy, które dzisiaj wydajemy, a wydajemy ich mnóstwo, bo do dnia dzisiejszego mamy już przygotowanych tysiąc dwieście decyzji, a proszę sobie wyobrazić, że taką liczbę decyzji wydaliśmy w ciągu ostatnich trzech lat, więc tej pracy jest sporo.
Raz na zawsze. Mhm.
Kiedy one zostaną skonsumowane jakby, bo te decyzje, które dzisiaj wydajemy, są decyzjami na czas nieokreślony. Można się budować za dziesięć piętnaście lat, natomiast jeśli mieszkańcy skonsumują je w ciągu najbliższych kilku lat, my ten plan będziemy mieli możliwość rozszerzyć.
Ale to tylko wtedy będziecie mieli możliwość, jeżeli...
Nie tylko wtedy, natomiast no, musimy analizować, jeśli nic nie będzie się działo, jeśli te W Z-ki będą jakby martwe, nie będzie się nic z nimi działo, no to nie będzie potrzeby jakby zmieniana.
Bo, bo uporządkujmy to. Teraz tak, y, ile gruntów ma pod zabudowę gmina? Czy wy wiecie, gmina Ostrów Wielkopolski, albo w ilu procentach ten plan jest stworzony zagospodarowania przestrzennego?
Gen-
dwadzieścia pięć procent, o tym mówimy?
dwadzieścia pięć procent, gdzieś około dwadzieścia pięć procent gmina jest pokryta miejscowymi planami. I te miejscowe plany...
I tu się zatrzymajmy. Dlaczego tylko w dwudziestu pięciu procentach, a nie w stu albo w osiemdziesięciu?
Mhm. No trudno powiedzieć, takie były decyzje poprzednich władz, żeby tych miejscowych planów nie wprowadzać na różnych terenach. Z jednej strony jest to dobre, z drugiej strony niekoniecznie, dlatego że miejscowy plan już konkretnie wskazuje, jakie domy musimy budować, są konkretne zapisy, natomiast tam, gdzie nie ma miejscowych planów, mieszkaniec musi wystąpić o warunki zabudowy, które są mniej takie szczegółowe. I tam wtedy może podjąć decyzję, tak, po, po analizie otoczenia tego, tej działki, w której się, się budować, można podjąć taką decyzję, że chce mieć na przykład płaski dach, a nie dach yy, dwuspadowy, który jest wskazany już w miejscowym planie i tak musi się budować i nie ma, nie ma dyskusji.
Czyli bardziej wolna ręka jest, tak? Bar- wie- mhm. A w przypadku planu ogólnego będzie tak samo?
W przypadku planu ogólnego będzie wskazana tylko powierzchnia biologicznie czynna, czyli ile musimy zostawić tej trawy, zieleni, jaka jest maksymalna wysokość zabudowy, czyli tutaj też ograni- Są ograniczenia, jeśli chodzi o wysokość zabudowy i intensywność zabudowy.
Dobrze, no to teraz tak, przychodzę do urzędu, chcę budować dom na terenie gminy Ostrów Wielkopolski. Nie mam pojęcia zielonego, od czego zacząć, na starych zasadach. Co ja zyskuję?
Nie ma starych zasad. Te zasady, te
Znaczy na, na,
Są
o
na obecnych
aktualne.
obecnych zasadach, tak, tak, tak.
zasadach, no ale to są stare zasady, za rok będą nowe.
Za rok będą nowe, tak. My ten plan chcemy wprowadzić, jak tylko będzie to możliwe, dlatego żeby też skorzystać z refundacji. Ponieśliśmy koszty na, na przygotowanie tego planu, to są koszty w granicach stu czterdziestu tysięcy. Jeśli uda nam się wprowadzić ten plan, uchwalić ten plan, będzie on zaakceptowany też przez wojewodę, bo wojewoda jeszcze na końcu będzie go opiniował, właściwie zatwierdzał, no to my będziemy mogli wystąpić o refundację z K P O i odzyskamy te pieniądze, ale musimy się wyrobić w czasie do trzydziestego czerwca przyszłego roku.
No dobrze, ale to wracając do mojego pytania, no przychodzę i co? Na starych zasadach, co ja zyskuję? Dostaję dożywotnio zgodę na budowę, mam grunt.
Przede wszystkim, przede wszystkim, przede wszystkim musimy, tak, przede wszystkim musimy sprawdzić to, czy na terenie, gdzie pani chce się budować, jest miejscowy plan. Jeśli jest miejscowy plan, to nie ma możliwości wydania decyzji o warunkach zabudowy, bo pani się buduje na podstawie tego miejscowego planu. Natomiast jeśli jest działka poza miejscowym planem, no to wtedy pani określa jakieś, y, jakieś warunki, które by pani we wniosku, jakby ten pani wymarzony dom miał wyglądać, ile miałby być metrów, czy miałby mieć dach płaski, y, czterospadowy, dwuspadowy. I nasz y, urbanista wtedy na podstawie analizy otoczenia dookoła tego, tej pana, pani działki y, przygotowuje decyzję o warunkach zabudowy i z tą decyzją może się pani zgodzić lub może się pani też ewentualnie nie zgodzić i odwołać się od tej decyzji lub uzgodnić pewne inne zmiany, które gdzieś tam powinny się pojawić według pani i my wtedy to analizujemy i, i wydajemy decyzję taką, y, jaką analiza nam daje możliwość.
Dobrze, czyli ja dostaję ten dokument od was wydany dożywotnio, bez względu na to, czy ten plan ogólny, jak, jak ten plan ogólny wejdzie w życie, prawda?
Tak.
Ale zmieniam zdanie, chcę wybudować się na terenie gminy na przykład, nie wiem, Jarocin i y, chcę sprzedać te grunty. Czy ja sprzedaję to razem y, z tą zgodą?
Tak, oczywiście jest taka możliwość.
To nie jest imienna zgoda, tylko jest zgoda, na, jest imienna, a to...
Jest imienna zgoda, tak, na inwestora, ale można ją przenieść przeniesieniem.
Mhm. Mhm.
Wydajemy wtedy decyzję przenoszącą na nowego inwestora, więc to nie jest żaden problem, żeby sprzedać to razem z, z tą decyzją, którą pani pozyskała, bo jest taka możliwość, że w planie ogólnym ta działka nie zostanie ujęta pod zabudowę i po prostu według nowych przepisów prawa po uchwaleniu planu ogólnego tych warunków zabudowy by pani tam nie uzyskała.
Z tą zgodą. Mhm. Czyli to jest, to jest ta zaleta.
Czy tak będzie działo się po nowym roku?
Tak będzie się działo, niestety.
A to znaczy w sensie nie po nowym roku, po zmianie przepisów, tak.
Po, po uchwaleniu planu ogólnego.
Czyli co, też będzie można sprzedać y,
Tak.
Tak.
razem z, z tym, ale już na nieco innych zasadach. Y, sąsiad mam, mam działkę z sąsiadem, który ma, nie wiem, no, trzy metry, cztery metry, mm, dzieli nas, y, dzieliłoby nas od budynku do budynku. Czy mogę się budować, czy nie, jeszcze na starych zasadach i co będzie z nowymi zasadami?
To się nie zmienia akurat. Tutaj najważniejsze są odległość od granicy działki. Może Pani budować budynek w odległości trzech metrów od granicy działki, jeśli nie ma otworów okiennych, cztery metry, jeśli są takie otwory. Oczywiście jest możliwość wybudowania w bliższej odległości, ale to już wymaga zgody tego sąsiada.
Czyli gmina nie, nie interweniuje, tylko dobry sąsiad po prostu.
Dokładnie tak.
Dobrze, co jeszcze się zmieni? Jakie będą jeszcze różnice między tymi starymi a nowymi zasadami?
No w przypadku naszej...
Bo skoro są kolejki, no to znaczy, że coś się zmieni.
No zmieni się to, że niektóre grunty, które dzisiaj być może staną się, po wydaniu decyzji o warunkach zabudowy, staną się nieruchomościami, które będzie można zabudować, one nie pojawią się w planie ogólnym. Bo plan ogólny ogranicza nam trochę możliwości, szczególnie zabudowy tej mieszkaniowej. On wynika z, ze wskaźników na przyszłość jakby, też jest uzależniony od wielkości gminy i od mieszkańców, którzy w tej gminie zamieszkują. No nasza gmina jest gminą obszerną, ma ponad dwieście siedem kilometrów kwadratowych, natomiast mieszkańców jest około dwudziestu tysięcy. I też mamy takie wrażenie, że nie wszyscy, którzy mieszkają już w naszej gminie, są w tej gminie zameldowani bądź oddali swoje, swoje domy do użytku. A to jest ważne w tym planowaniu.
A dlaczego to jest ważne?
No jest ważne, bo liczy się, dzisiaj ten wskaźnik się liczy poprzez to, ile tych domów istnieje już dzisiaj.
Czy one może są w trakcie budowy na przykład, prawda?
To są, ale są tacy, którzy gdzieś tam mieszkają już kilka lat, natomiast nie oddali do użytku tego domu i tego no, no nie powinno, nie powinno się, natomiast no,
Mhm. A można tak? Nie oddać do użytku? Gdzieś tam oficjalnie nadzór budowlany? No może gmina powinna pomyśleć o jakichś kontrolach, żeby przeprowadzić i sprawdzić. Nie ma budowlany.
już bardziej nadzór może budowlany niż my, ale, ale zdarza się tak, bo nie tylko w naszej gminie, no w wielu takich przypadkach no, ludzie też nie wiedzą, no bo tak jak dzisiaj rozmawiamy o tym planie ogólnym,
Czyli to trochę wam burzy obraz tego, tak? Tego planu ogólnego, że trochę się bałagan może zrobić.
burzy, bo zaniża nam współczynnik zabudowy mieszkaniowej, a, a i to jest uzależnione od tego, ile w tej chwili tych budynków na terenie naszej gminy jest i, i, i ta zabudowa mieszkaniowa w, dużej sto, w dużym stopniu zostanie gdzieś tam ograniczona właśnie przez takie działania.
Mhm. I nie wiecie co? Mhm.
Natomiast nie jest to plan, który wprowadzamy raz na zawsze, będziemy go zmieniać i na pewno będziemy go zmieniać. Chcemy zawsze działać na rzecz mieszkańców i, i nikt z nas tutaj nie będzie na pewno robił rzeczy, które nie będą mieszkańcom.
A powiedział pan, że raz nie jest raz na zawsze, ale co to znaczy, że w ciągu pół roku możecie go zmienić na przykład?
Być może będzie taka taka do tego przestrzeń, że będziemy musieli może zmienić, bo dzisiaj ten plan ogólny tworzymy trochę na zasadzie takiej, że sami szukamy gruntów, które nam mogą się przydać, nasze grunty, grunty gminne mogą się przydać pod na przykład różnego rodzaju inwestycje, czy też dzisiaj są to grunty rolne. Natomiast chcielibyśmy na tych, na tych gruntach wybudować za jakiś czas boisko. I one muszą też mieć, muszą się znaleźć w odpowiedniej strefie planistycznej, żeby te, te grunty natomiast możemy pominąć, bo tych gruntów jest sporo.
To musi być elastyczne, tak? Mhm.
Więc y, i my jako gmina, i jako osoby fizyczne, i inni przedsiębiorcy mają możliwość wprowadzenia swoich gruntów. Rolnik też może sobie zażyczyć, żeby jego grunt, który dzisiaj jest gruntem rolnym, stał się gruntem na przykład przemysłowym lub usługowym, bo będzie w przyszłości chciał sprzedać po jakąś ogromną firmę i takich przestrzeni szukamy, szczególnie w okolicach drogi krajowej jedenaście. Rozwijamy też strefę inwestycyjną przy drodze krajowej dwadzieścia pięć w Czekanowie i te grunty chcemy, żeby stały się gruntami też właśnie usługowymi, przemysłowymi, żeby tam powstawały firmy, nasze firmy, mamy bardzo niskie podatki, zachęcamy wszystkich przedsiębiorców, żeby się w naszej gminie budowali, prowadzili działalność i temu ma służyć też całe. Natomiast w planie ogólnym jest to, że Konkretnie, konkretne zapisy mówią o tym, żebyśmy przestrzeń do zabudowy mogli mieć taką, a nie większą. My byśmy chcieli dać wszystkim możliwość się budowania gdziekolwiek, natomiast ten, te przepisy ograniczają tą możliwość.
Ale jest jeszcze jedno pytanie ważne. No, ludzie ciągną na wieś, wyprowadzają się z miasta, ale też na wielu wioskach już powstają bloki mieszkalne budowane przez deweloperów. Deweloper na tej samej zasadzie w planie ogólnym, czy inny? Jak to wygląda? Jest w ogóle zainteresowanie ze strony większych firm budowlanych na, tymi pozwoleniami jeszcze na starych zasadach w waszej gminie, w gminie Ostrów Wielkopolski?
Jest dość duże zainteresowanie, aczkolwiek nie mówiłabym tutaj o blokach, bardziej, bardziej osiedla, szeregowce, bliźniaki w ten sposób chcą jakby, no jest to sypialnia jednak miasta, więc ludzie chcą się wyprowadzać z tych bloków.
Czy osiedle bardziej takie tam szeregowców? Mhm. Czyli jest jednak duże zainteresowanie, ale więcej jest prywatnych, czy
No zawsze będzie więcej tych prywatnych.
więcej prywatnych? Dobrze, no, my mówiliśmy o tym, że każda gmina ma swój własny, będzie musiała mieć swój własny plan ogólny i to jest też bardzo ważne, warto podkreślić, prawda, bo to, co będzie obowiązywało na terenie waszej gminy, to już nie będzie obowiązywało na terenie innej gminy. Zdążycie do czerwca? Bo to są też konsekwencje dla gminy, jeśli tego planu nie zrobi, prawda?
Pewnie konsekwencje będą, natomiast my już jesteśmy na takim etapie, chyba jedną z, z pierwszych gmin na pewno w powiecie ostrowskim, który, który już ten plan przedstawił do, do konsultacji, do konsultacji, do, do zapoznania się przez mieszkańców. Jesteśmy na etapie opiniowania, tak jak już mówiłem, uzgadniania. Za dwa miesiące być może rozpoczną się konsultacje, które będą miały trzy jakby poziomy i każdy mieszkaniec będzie też mógł się odnieść do tych, do tych tego i zmienić też przestrzeń swojej gdzieś tam działki, jeśli dzisiaj nie zdąży. Natomiast będzie mógł tylko wprowadzić tam strefę, strefę planistyczną. Będzie mógł zadecydować o tym, jaka ta strefa ma się tam znaleźć. Natomiast my na pewno zdążymy, nie wiem kiedy wprowadzimy ten plan. Chcielibyśmy to wprowadzić w tym momencie, jak będziemy ostatecznie do czerwca, natomiast chcemy ten plan wprowadzić wtedy, kiedy będziemy przekonani, że ten plan jest dobrze przygotowany.
Znaczy ostatecznie musicie do czerwca, tak? To jeszcze chciałam zapytać o budynki siedemdziesięciometrowe. Buduje się u Was na terenie gminy?
Tak, budują się, jest, cieszy się to popularnością, aczkolwiek najczęściej są to jednak budynki większe. Dla budynków tych siedemdziesięciometrowych jest uproszczona procedura pozyskania warunków zabudowy, jest ona szybsza, a też inwestor nie potrzebuje pozyskać pozwolenia na budowę, jedynie robi to na zgłoszenie.
A jak to będzie miało odniesienie do planu tego ogólnego? To będzie, nie zmienia się, tak?
To się nie zmieni, tak.
To jeszcze chciałam zapytać o inwestycje na koniec już, bo czas biegnie nieubłaganie. Inwestycje typu kurnik, chlewnia yy, przemysłowe, które yy, no, zdarzają się raz na jakiś czas, słyszymy, że gdzieś w Polsce, w gminie, tu w regionie nawet, że są pomysły, żeby w środku wsi wybudować jakąś potężną, właśnie jakiś potężny kurnik. Yy, I co wtedy? Co z tym planem? Czy to uwzględnia, czy nie uwzględnia? Musicie brać takie rzeczy, prawda, pod uwagę?
Tak, tutaj jeśli chodzi o plan ogólny, to ma on dużą zaletę, gdyż takie inwestycje możemy y, planować. Y, mamy taką strefę jak strefa produkcji rolniczej y, i takie inwestycje można y, budować tylko w tej strefie. Czyli jeśli mamy strefę zabudowy wielofunkcyjnej z możliwością zabudowy jednorodzinnej, to w takiej strefie już takiego kurnika nie będzie można zbudować.
Hmm. Bloku rozumiem też nie. Dwu-, trzypiętrowego też nie.
Też. No tak jak mówię, to jest, jest również strefa z zabudową wielorodzinną, ale to też zostanie zaplanowane na jakimś obszarze.
Ile y, czasu trzeba spędzić w urzędzie, żeby jeszcze na starych zasadach te dokumenty sobie załatwić? To jest pół godziny, piętnaście minut, jak Państwo sobie tam radzicie.
Jeśli chodzi o wniosek, jest on dość obszerny. Sam wniosek to jest dziesięć stron, plus niezbędne załączniki, takie jak zaświadczenie o możliwości podłączenia wody czy prądu, no bo nie ma budynku mieszkalnego bez wody i prądu. Więc potrzebujemy takie zaświadczenie, że tam jest ta możliwość pozyskania tej wody i prądu, mapy ze starostwa. My potrzebujemy już rysunek, gdzie ten budynek mniej więcej będzie stał, więc ta procedura jest dość skomplikowana.
I nie zniechęca to ludzi do tego, żeby Pięknie Państwu dziękuję. Wszystkie, wszelkie informacje można uzyskać pewnie w każdym urzędzie, bo te urzędy już się tym zajmują. tysiąc czterysta wniosków, mówi Pan, tak reasumując?
tysiąc dwieście decyzji już jakby wydanych, projektów decyzji, natomiast myślę, że jeśli chodzi o wnioski, to około tysiąc pięćset tych na dzień dzisiejszy.
tysiąc pięćset. Pewnie do końca, do czerwca będzie
Tak, no też warto o tym powiedzieć, że zaplanowaliśmy tych środków sto pięćdziesiąt tysięcy na ten rok, natomiast już jesteśmy po przetargu. Ten przetarg rozszerzamy o kolejnych tysiąc decyzji i boimy się, że może nam nie wystarczyć.
nie wystarczyć.
Tak.
Dziękuję pięknie Państwu za wyjaśnienie tej sprawy. Mam nadzieję, że udało się wytłumaczyć, o co chodzi, bo temat jest skomplikowany dla kogoś, kto się pierwszy raz tym w ogóle w życiu zajmuje, a na ogół ludzie pewnie pierwszy, ewentualnie drugi zabierają za budowę. Moimi gośćmi byli, byli pani Katarzyna Wielgus, podinspektor do spraw planowania przestrzennego Urzędu Gminy Ostrów Wielkopolski. Dziękuję pięknie. I pan Paweł Małuszek, zastępca wójta Gminy Ostrów Wielkopolski. Również dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam na kolejny program za tydzień. Kłaniam się. Do zobaczenia.